Dzień dobry.
Witamy z Kazimierza. Proszę bardzo, fara.
Tak.
Na, na farę, na farę, na farę. Czekaj, czekaj. Złapałaś farę?
No nie wiem, nie wiem, czy złapałam, trudno. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie jesteśmy w Kazimierzu na przystanku.
<laughs>
Niedługo jedziemy do Lublina.
Kebab żeśmy sobie kupili.
Tak, Marek sobie kupił kebab i tutaj mu stygnie, bo nie chciał jeść <laughs> publicznie. Yy, I w ogóle, Mareczku, co powiesz? Który dzisiaj jest?
A, dzisiaj jest dwudziestego szóstego lipca. Hanny. Moja Haneczka dzisiaj świętuje imieniny.
No. A kto zapomniał o tym?
No, kto tam zapomniał, to zapomniał.
<laughs> Chciałam, żebyś jaki prezent mi zrobił? I jak ci się udaje?
A,
Jak oceniasz?
no, staram się być miły, być dżentelmeński, no, rycerski, no.
<laughs> Rycerski. <laughs> Przez cały dzień.
<laughs> Taki behawioralny prezent dla Hanusi. <laughs>
<laughs>
To wychodzi na to, że ja tylko w... <laughs> na Hanny jestem miły i dżentelmeński, a reszta roku to takie byle co.
I nieraz marudzisz. A teraz widzisz, zacząłeś marudzić i od razu sobie przypomniałeś i przestałeś, no nie? I można?
<laughs>
<laughs>
No dobrze. Może powiedz, że nie jest aż tak źle, co?
No.
I w, te, i w pozostałą część roku.
Nie, no jesteś, jesteś kochany. <laughs> Pozostałą część roku też. Bardzo. Wczoraj żeśmy śpiewali sobie <laughs> północy.
No.
<laughs>
<laughs>
Tak.
Tak.
Dzisiaj, dzisiaj były kłopoty takie techniczne, więc Marek wszystkie role, które nagrałam, wszystkich moich bohaterów, Marek odgrywał.
No. A, no właśnie.
Nawet pan dyrektor z, z Domu Kultury powiedział, że masz zdolności a, aktorskie.
Oj, tam taka próba na sucho, no i tam. No miły. No tak, tak. Miły człowiek, to miłe, miły, miłe, miłe słowa
<laughs> Dobra, już nie bądź taki, nie bądź taki skromniusi, nie?
skierował. Aha.
Akurat tego nie wymagam. <laughs> W dniu moich imienin.
<laughs>
A w ogóle pozdrawiam wszystkie Anie i Hanie. <laughs>
Tak jest. Wszystkiego najlepszego.
No, Marek mi lody chciał kupić na urodziny.
Tak.
<laughs> Także jest bardzo kochany. <laughs> Wiesz, że ja nie lubię lodów. Zapomniał. <laughs>
No.
Tak sobie pomyślałam, żebyś powiedział, y, która rola ci się jakoś najbardziej, nie wiem, czujesz ją albo najbardziej ci się podoba.
Z tych ról, które ja tam, wiesz,
No, no nie no. Nie, ty świetnie zagrałaś. Świetnie zagrałaś wszystkie postaci, no. No dla mnie jakby do, fajnym wyczynem aktorskim jest, jest ta postać tego Tomasza.
bo tam są różne postacie.
Kiedy, kiedy on zmienia te stany emocjonalne, prawda?
Mhm.
Są trzy jego wejścia i, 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 w, i w każdym wejściu gra z innego miejsca emocjonalnego w sobie. I, i, ty, to, i ty to świetnie zagrałaś, prawda?
Tomasz to jest przyjaciel ukochanego z młodości.
Tak, tak, spotkany tam w Hiszpanii.
Mhm. Mhm.
No to już nie zdradzajmy może wszystkiego.
Tak. No to co, zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie do Kazimierza.
Tak.
To co, chcesz jeszcze mi coś powiedzieć miłego w związku z imieninami?
No. <laughs> Oj, skrabusiu kochany.
Mm.
Mm.
<laughs> Pa, pa, pa. No zrób pa, pa, pa.
<laughs>